Mogę powiedzieć też swoje zdanie, że ja nie byłam zła. Myślę, że złością tego bym nie nazwała tym wszystkim, co się wydarzyło gdzieś tam wokół mojej osoby, jeśli chodzi o reprezentację. Byłam po prostu smutna, <laughs> tak bym to nazwała. Wiadomo, że jakieś tam rozczarowanie, ale przede wszystkim chyba swoją osobą, bo gdzieś po prostu brak, czegoś musiało mi braknąć, skoro tam nie pojechałam. Powiedziałam sobie, że, no, że widocznie tak musiało być i że zrobię wszystko w najbliższym czasie, w najbliższych latach, żeby zrobić coś, żeby być lepsza i żeby kolejnej takiej sytuacji w mojej karierze, w karierze, karierze, może karierą tego nie nazwę, ale w przygodzie z siatkówką nie było. Ja też chyba wiem, czym przegrałam. Myślę, że jestem w miarę świadomą zawodniczką, więc starałam się do tego podejść tak na chłodno. Nie czytałam mediów, bo też mi to nie pomagało. Miałam przy sobie osoby, które gdzieś na tamten moment potrafiły mi poprawić humor i jakoś te myśli i te, te złe myśli um, odgonić.